Dzień dobry, Aleksandra Irla, S O S Rozwód i nasz gość pani Elżbieta Bielnicka-Moc. Dzień dobry pani Elu.
Dzień dobry Pani Olu i dzień dobry Państwu.
Kontynuujemy nasze rozmowy o czterech zwiastunach rozwodu, tak jak to nazwał i przedstawił John Gottman w swojej książce Siedem zasad udanego małżeństwa. Opierając się na swoich badaniach, stwierdził, że powodem rozpadu małżeństwa jest nie tyle to, że małżonkowie się ze sobą kłócą, ale to, jak te kłótnie wyglądają. Określił cztery zwiastuny rozwodu, które obserwujemy w trakcie małżeńskiej rozmowy albo wręcz kłótni. Omówiłyśmy już krytykę i pogardę, a dzisiaj porozmawiamy o postawie obronnej. Jak taka postawa obronna może się przejawiać w takiej małżeńskiej dyskusji?
Generalnie przyatakowani jakoś to my się bronimy. No to jest też jakby nasza zupełnie normalna reakcja, absolutnie naturalna. I właściwie mamy do tego prawo. No mogę powiedzieć, nie podoba mi się, czuję się źle. Czy w pracy, czy wśród znajomych. No, no czasem my po prostu mówimy, no nie krzycz do mnie, tak, a czemu mi tak powiedziałeś, albo nie zgadzam się z tobą, nie masz racji. Reagujemy i wszystko jest okej. Natomiast tutaj Gottman mówi o tej postawie obronnej, kiedy ona jest permanentna, kiedy jedna osoba czuje się atakowana lub obydwie czują się atakowane. I czasem to wygląda tak, że może nie chcemy przyatakować, tylko że osoba po prostu odskakuje na każde nasze odezwanie się. Taki banalny przykład. Małżonkowie rano wstają, jedno pyta drugie, jakie masz dzisiaj plany? Co będziesz dzisiaj robić, tak? A drugie odskakuje jakby oparzone i mówi tak, a co się znowu mnie czepiasz, tak? Czego ode mnie chcesz? Czy ja nie mogę sobie zrobić to, co ja mam ochotę? Czy ja sobie nie mogę w sobotę odpocząć? No i teraz konsternacja, tak? Bo jedna ta osoba, która zapytała, no być może wcale nie miała takiego, takiego pomysłu, że, że ta osoba tak zareaguje.
Nie było tam krytyki.
A tamta osoba poczuła się zaatakowana i jej po prostu odburknęła. No i teraz w tym wszystkim chodzi o to, jak zareaguje też ta druga osoba, ta osoba, która zapytała, dostała taką jakby reprymendę. Jak ona teraz zareaguje? Bo jeżeli ona też powie, a co ty tak do mnie krzyczysz? Dlaczego tak do mnie tutaj awanturę? Ja nie o to ciebie pytałam, tak? Pytałem. A ty nie zawsze tak pytasz, wie pani, i takie przerzucanie się to właśnie powoduje to, że czujemy się zaatakowani, przyjmujemy postawę obronną, no to ja ciebie też przeatakuję. Tak to wygląda najczęściej.
Gdy ktoś nas atakuje, gdy ktoś nam coś zarzuca, na przykład żona coś zarzuca mężowi, mamy do wyboru albo też zaatakować, albo zacząć się usprawiedliwiać.
Tę postawę obronną raczej używają kobiety. To też tak z badań Gottmana wyszło, że raczej kobiety, one się czują przyatakowane i one właśnie próbują się obronić, wytłumaczyć, obronić. Ja zawsze myślę sobie, że już w tych wypadkach tutaj postawie obrony i murze obojętności to jednak chyba trzeba mieć troszkę wiedzy. Umieć rozpoznać. Moje pytanie proste mój współmałżonek odebrał jako atak. Czyli co jest takiego we mnie, w jaki sposób ja pytam, że on tak zareagował, tak? Więc ja staram się kontrolować to, w jaki sposób ja mówię. To naprawdę są takie niuanse.
Może też jest tak, że jeżeli któryś z małżonków reaguje właśnie taką postawą obronną, no to warto sobie zadać właśnie pytanie, co w moim sposobie komunikacji jakby wyzwala w tej drugiej osobie właśnie taką postawę. Że to niekoniecznie jest tak, że on tak ma, on tak robi, być może to ja coś robię takiego, co powoduje taką reakcję.
Dokładnie. Dokładnie, ale widzi Pani, tu właśnie już trzeba mieć, trzeba mieć już wiedzę, tak? Trzeba umieć rozpoznać, Że ten współmałżonek odskoczył na moje niby proste jakieś pytanie, czy jakąś moją wypowiedź bardzo prostą, on odskoczył, czyli zabolało. Poczuł się zaatakowany, czyli co było we mnie takiego? Może trafiłem na zły humor, a może mój tembr głosu, a może moje pytanie nie tak sformułowane, więc czasem można by było powiedzieć zwyczajnie prosto. Nie umiem powiedzieć ci, ani zadać pytania tak, żeby cię nie wkurzyć, ale ja ciebie nie chcę wkurzyć. Ja tylko po prostu chcę tak zadać pytanie najprościej jak potrafię, tak? Ale nie chcę cię obrazić, nie chcę cię zdenerwować.
Mhm.
Też jest komunikatem, tak? Albo w sytuacji, kiedy ten współmałżonek odskoczy, tak, i zacznie się już bronić i, i przyatakowywać, to można by też powiedzieć, ale nie chciałem cię obrazić, nie chciałem ciebie urazić, nie chciałem powiedzieć nic złego. Chciałem po prostu zapytać, no jaki masz plan na dzisiaj, bo, bo myślałem na przykład, że ja ci powiem, bo moim planem na dzisiaj jest to i to i chciałem na przykład skorygować te plany, ewentualnie je, żeby one współbrzmiały razem, żebyśmy się mogli dzisiaj coś tam razem, tak? Więc dlatego zapytałem, co ty masz dzisiaj w planie.
Mhm.
Natomiast druga osoba, która zareagowała tak ym, odskakująco jakby od razu obronnie, czuła się zaatakowana, to też właściwie mogłaby powiedzieć, czułam się zaatakowana, zwyczajnie prosto. Czułem się zaatakowany, czułem się skrytykowany, dlatego od razu pazurki wystawiłem też, tak? Czy wystawiłam? Bo ja mówię, że zwykle to kobiety właśnie reagują tą obroną. Bardzo typowe dla kobiety taka postawa obronna. I można by powiedzieć, no poczułam się skrzywdzona, poczułam, że mnie skrytykowałeś, a nie chciałabym się tak czuć. Osoby, które ten stosują tę postawę obronną, no to one tak jakby mają też poczucie takie, że one są często krytykowane albo często stosowana jest wobec nich pogarda, więc one już na taką osobę konkretną, którą wiedzą, że ona często krytykowała czy stosowała pogardę wobec nich, to one od razu z pazurkami wyskakują.
Jakby potem już niewiele, niewiele potrzeba, żeby wyzwolić tą postawę obronną, bo już jakby mają w pamięci, w historii tej relacji, że już wiele razy byli tak no jakoś poniżani.
I wtedy właśnie ja mówię, to już jest taki impuls, że właściwie to się dzieje jakby już poza świadomością, nie myśli, tak? I od razu wyskakuje z pazurkami. A gdyby tak właśnie mieć taką, taką, taką wiedzę o tym, że my w ten sposób ze sobą rozmawiamy, że my w ten sposób rozwiązujemy te nasze konflikty właśnie w ten sposób, że nie, nie umiemy za bardzo inaczej, ale ta postawa tej postawy obrony, ona nas jakby też nie buduje, bo ona niewiele zbuduje, bo jak zaczniemy się tymi inwektywami przerzucać, będziemy ja się bronić przed tobą, ty się bronisz przede mną, niewiele sobie wypracujemy czegoś wspólnego, tak? Raczej będziemy się od siebie oddalać. Raczej będziemy się od siebie, no właściwie zawsze będziemy się od siebie oddalać, tak? Bo ja się ciebie będę bać, będę odskakiwać, ty będziesz robić to samo i wie pani, to jest też taka postawa właśnie, że bo ty zawsze, tak? Bo ty nigdy, bo twoja mamusia, a twój tatuś, albo czwartego pokolenia, tak? To jest właśnie taka postawa, nie? Obronna. I nic się nie wydarzyło właściwie, moje głupie jedno pytanie, źle sformułowane być może, tak? A spowodowało taką wielką awanturę, bo ona się broni, więc ja dowalam, ona się broni, ja dowalam i tak po prostu to kula śniegowa po prostu narasta. To nie jest budujące dla związku, to nas po prostu, to nas po prostu rozbije.
Mhm.
I powtarzam, trzeba byłoby mieć tą wiedzę, żeby zatrzymać się.
Mam wrażenie, że skupiłyśmy się na sytuacji, gdy ktoś czuje się zaatakowany i w związku z tym sam atakuje, A co z sytuacjami, gdy ktoś czuje się zaatakowany i nie atakuje, tylko tak jak to się mówi, kuli się w sobie i ogranicza się do takiego usprawiedliwiania, bronienia siebie, to pewnie też nie jest dobre dla związku.
Nie, to nie jest dla związku, bo wtedy taka osoba kuląca się w sobie, taka tłumacząca się, to ona też zaczyna być ofiarą. A bycie ofiarą też nie jest w komforcie w związku, prawda? W relacji żadnej.
Co z taką sytuacją? Przyjmijmy tutaj, że żona jest taką właśnie osobą energiczną i jakoś słownie, werbalnie atakującą swojego męża. Mąż będzie właśnie tą osobą taką wycofującą się i usprawiedliwiającą. No i tutaj właściwie ustaliłyśmy teraz, że to wcale nie jest dobre również dla tej żony, bo to nie jest dobre dla jej związku. Jak oni mogą wyjść z takiej sytuacji?
Muszą rozpoznać swoje zachowanie. Ona też nie będzie zadowolona, ta żona, jeżeli będzie widziała ciągle kulącego się męża. Przestraszonego, unikającego, już się tłumaczącego od, od, od razu w takiej postawie obronnej. To też nie będzie żaden komfort dla tej kobiety, takiego, mieć takiego męża. Nie, ona chciała mieć mężczyznę po prostu silnego. Więc co ja takiego robię, że jego postawa jest taka, bo on w towarzystwie na przykład innych, wobec innych ludzi jest inny zupełnie, tak? Co ja takiego robię? Co jest takiego we mnie? Co ja muszę, co muszę zmienić, tak? Może jestem za ostra, może jestem za bardzo zdecydowana, może nie daję się mu zastanowić. I on wobec mnie jakby widzę tą postawę taką wycofującą, postawę obronną przyjmuje. Nie jest to przyjemne. Ani dla niego, bo on na pewno nie jest w komforcie, na pewno nie. Ani dla tej żony, która widzi tego męża takiego właśnie wycofanego, tak? A wcale taki nie był. Co takiego ja robię? Co muszę zrobić? Dać mu więcej przestrzeni, tak? Pozwolić bardziej decydować. Też dać mu przestrzeń, żeby poczuł się mężczyzną. No bo gdzie, jak nie w naszym małżeństwie, to gdzie się ma poczuć, tak?
Mhm.
Mężczyzną. Żeby nie przeatakowywać, żeby nie być atakującą, to wzbudza tę postawę obronną. Natomiast ta postawa obronna, to już, jak powiedziałam, Gottman i my wszyscy o tym wiemy, ona nie jest budująca związek. Ona nie jest budująca małżeństwo ani żadną relację.
Tutaj wręcz Gottman pisze w swojej książce, postawa obronna pogłębia konflikt i na tym właśnie polega jej niszcząca siła.
Tak jest. Nie same kryzysy y, niszczą związek, tylko sposoby ich rozwiązywania, sposoby komunikowania się potem, rozwiązywania, dochodzenia jakby do konsensusu. I jednym z tych sposobów postawa obronna. Nie budująca, na pewno nie budująca.
A budujące będzie opanowanie emocji, spojrzenie na to, jak ja się zachowuję i co, i w związku z tym zrozumienie tej drugiej strony?
Muszę najpierw sobie powiedzieć też stop, tak? Muszę popatrzeć, co się dzieje. Aha, mój współmałżonek odbiera mnie jako osobę atakującą. Widzę, że się boi, bo moje zdanie najprostsze wywołuje w nim reakcję obronną. On się przede mną broni. On się przede mną broni. Co się dzieje? Przecież ja nie chciałam skrzywdzić, tak? Ja nie chciałam tutaj urazić. Być może jest tak, że permanentnie gdzieś tam krytykowałam, czy krytykowałem, permanentnie ktoś go w ten sposób dotyka i on się po prostu zaczyna bronić, tak? Tylko czemu przede mną? Bo widzę, że na przykład u sąsiadów nie broni się, zachowuje się inaczej. Wobec swoich rodziców, wobec tam pracowników nie, tylko wobec mnie. Co się takiego dzieje? Może ja za mocno, może ja za bardzo, może krytykuję, może oceniam. Może na siłę ja daję swoje propozycje, może ja od razu radzę mu, co on ma zrobić. I dlatego się przede mną broni. Natomiast druga strona też właściwie, że jakby rozpoznała tą sytuację, to mi powiedziała, wiesz, czuję się krytykowany.
Czuję się, że mi narzucasz. Czuję, że chciałabyś, czy chciałbyś, żeby to było po twojemu. A proszę, pozwól mi po mojemu, tak? Ja chcę po swojemu. To też właściwie warto by było, zamiast się kulić i uciekać na przykład, albo atakować, to po prostu powiedzieć, tak? Czuję się w dyskomforcie, nie jest mi z tym dobrze. Twój komunikat mnie zranił, może nie zrozumiałem, ale tak się poczułem, może twój tembr głosu, twoje, nie wiem, spojrzenie i tak dalej. Warto by było właśnie rozmawiać od początku i jakby nazywać to, bo, bo to się wszystko dzieje latami. To nie jest tak, że to się wie pani przy pierwszej, przy, przy drugiej czy po piąt, przy piątej rozmowie. To trwa latami. Zanim tę postawę obronną przyjmę, to jakiś czas musi minąć. Kiedy ja już po prostu na, na ciebie reaguję w ten sposób, tak?
Mhm.
Że albo się kulę w sobie, albo przeatakuję. Bardzo ciekawe to jest, bo to jest właśnie do obserwacji dwóch stron. Jedna osoba w związku czy w relacji, druga osoba w małżeństwie, żeby popatrzyły, w jaki jest sposób rozwiązywania u nas konfliktów i rozwiązywania problemów. Co my do siebie mówimy, jak się zachowujemy, czy atakujemy, czy się chowamy w sobie, czy, czy w jakiś jeszcze inny sposób. Zatrzymać się, przedyskutować, przerozmawiać. Ja za każdym razem powtarzam, dla mnie nie ma innej możliwości naprawienia wszystkiego jak przez rozmowę. Oczywiście można napisać. Można, no to też jest komunikat, tak? Można napisać. Czuję się w dyskomforcie, czułam się przeatakowana, dlatego się bronię. Bo czego my chcemy w związku? Czy trzeba się zastanowić właśnie, tak? Czy chcemy budować, czy chcemy sobie dowalać? Czego my chcemy w związku? To jest najważniejsze.
Pani Elu, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.